Cześć, cześć, tutaj ja, Agata. Z góry chcę Ci podziękować bardzo za to wszystko, co robisz dla mnie. O ile nie oglądasz tego filmu po raz pierwszy, chociaż może się tak zdarzyć, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie, to jesteś już ze mną przez pewien czas i widzisz, ile zaangażowania z mojej strony wychodzi, żeby móc nagrywać te filmy i tworzyć tą społeczność. Ale z drugiej strony również wiem, że Ty sam angażujesz się w to, by komentować, by być może przesyłać te filmy innym ludziom, by dzielić się tym słowem, które po prostu usłyszałeś tutaj podczas tego oglądania dalej, żeby dzielić się tym dalej, ponieważ to słowo musi być powtarzane. Ono jest po to, żeby krążyło i wykonywało swoją robotę, żeby ludzie byli uzdrawiani, zbawiani i uwalniani. Po to to wszystko robię. Dziękuję Ci również za wsparcie finansowe. Naprawdę to jest coś niesamowitego, jakie ostatnio jest poruszenie w tej kwestii. Dziękuję Wam, że ten werset brzemiona swoje wzajemne noście również rozumiecie w ten sposób, że dokładacie swoją cegiełkę do produkcji tych wszystkich filmów i do głoszenia Ewangelii, bo to na to się przekłada. Wiele osób się nawraca, nawet jest uzdrawianych właśnie przez to, że uczestniczy w różnych transmisjach, szkołach, które prowadzę i ogląda te filmy. Tak więc dziękuję Tobie za wsparcie. Jeżeli jeszcze mnie nie wspierasz, czy modlitewnie, czy finansowo, to rozważ to w swoim sercu. Będę Ci bardzo wdzięczna za wszystko, za każdy Twój gest. Niech Bóg Tobie z góry błogosławi w tej kwestii. Jeżeli będziesz chciał do mnie napisać maila, proszę, kontakt@agatastrzyżewska.com. Jeżeli chcesz wesprzeć mnie finansowo, to tu znajdziesz link do mojego profilu na Patronite, również w opisie tego filmiku. Każde wsparcie duchowe czy finansowe jest dla mnie równie ważne i z góry Tobie bardzo, bardzo za to dziękuję. Buziaki wielkie. A teraz już zaczynamy, kochani. Uspokój się, człowieku, uspokój się, po prostu się uspokój, wycisz się, wycofaj się, poczekaj na swojego Boga. Bardzo często w Piśmie Świętym mamy takie słowa, które wskazują na to, że my jesteśmy rozgorączkowani, coś chcemy, coś pragniemy, mamy jakieś wielkie pasje, jakieś niepokoje, bo wiecie, to może być jakby w dwie strony. Z jednej strony to mogą być takie negatywne rzeczy, typu, że się martwimy o coś, że o coś zabiegamy, bo tak bardzo chcemy, bo to jest takie jakby trawiące nas negatywne uczucie od wewnątrz, jakaś pożądliwość. Ale może to też być coś pozytywnego na zasadzie takich pasji życiowych, nawet pomagania innym, budowania kościołów, nie wiem, kopania studni w miejscach, gdzie nie ma czystej wody. Możemy być tak pochłonięci takimi dobrymi rzeczami, Że w tym wszystkim nie mamy miejsca dla Boga. Że nie mamy czasu na takie spokojne, ciche odczuwanie Jego obecności, poddawanie się Jego prowadzeniu. Dlatego wierzę, że tak często w Piśmie Świętym czytamy słowa, które nas zachęcają do szukania Boga, do wyciszenia serca, do słuchania. No szczególnie myślę, że w tych zagonionych czasach. Kochani, dzisiaj Psalm 46:10, 10. werset. Uspokójcie się i uznajcie, że ja jestem Bogiem. Będę wywyższony wśród narodów, będę wywyższony na ziemi. Uspokójcie się i uznajcie, że ja jestem Bogiem. Wiecie, to jest potężne stwierdzenie. Skoro Bóg jest Bogiem, to ja muszę być spokojna. <laughs> To jest jakby zestawienie. Ja jestem Bogiem. Halo, halo. Kto tu jest Bogiem? Kto tu jest Bogiem? Jest Bóg nasz, dobry, sprawiedliwy, kochający. Skoro tak jest, to dlaczego się martwisz? To dlaczego zajmujesz się innymi rzeczami? To dlaczego jesteś taki rozgorączkowany? Uspokój się. Zostaw to wszystko. Skup się na mnie. <laughs> Tak mówi Bóg. Skup się na mnie. Pokazuję swoją wielkość. Tak? Będę wywyższony wśród narodów, będę wywyższony na ziemi. Wiele osób jeszcze nie doświadcza, nie widzi tego Bożego panowania. Nie widzą, ponieważ są duchowo ślepi, są nieprzebudzeni. Ale my powinniśmy tą obecność dostrzegać każdego dnia. Gdzieś idziemy, dzieją się nawet złe rzeczy, ale świadomość tego, że Bóg istnieje, że jest dobry, że jest potężny, powinna w nas być dominująca, powinna być większa niż to, co się dzieje przed naszymi oczami. My musimy już mieć naszego Pana wywyższonego w naszym sercu, zanim zacznie się dzień, zanim wyruszymy w różne trudne rejony naszego życia, zaczniemy zmagać się z problemami. My już powinniśmy wiedzieć, że Bóg jest Panem, że On jest wywyższony, że On jest potężny, że On może wszystko. Jeżeli tak tego nie odbierasz, jeżeli nie masz takiej pewności, jeżeli nie panujesz emocjonalnie, duchowo nad jakimikolwiek trudnościami i problemami w swoim życiu, to wiesz, co jest potrzebne? To, co jest tu powiedziane. Uspokój się. Uspokój się i uznaj. Uspokój się i uznaj. Uznaj mnie za Boga. Wycofaj się, zatrzymaj się, spójrz na mnie, zobacz, jak jestem potężny. Jest w tobie niepokój, jest w tobie rozedrganie jakieś, które przez okoliczności życia są powodowane. Wewnątrz powinniśmy być tak spokojni, tak ułożeni, jak Jezus, który spał podczas burzy. Groziło mu śmiertelne niebezpieczeństwo. Uczniowie o tym wiedzieli. Groziła mu śmierć, a on spał.
Ponieważ tak bardzo wiedział, kim jest, co jest jego misją. Wiedział dobrze, jak skończy się jego życie. I wiedział, że to nie skończy się w tej łódce. Jezus miał doskonały pokój. Jeżeli nie ma w nas takiego pokoju, żeby spać podczas burzy, która jest śmiertelna, to znaczy, że jeszcze Boga nie poznaliśmy. To znaczy, że Go nie uznaliśmy jako króla, jako Pana. Tylko mówimy, że On jest królem. Bóg jest moim królem, Bóg jest moim Panem. Tak, to pokaż mi to przez postawę swojego serca, przez pokój, który masz w każdej sytuacji. Inni mogą szaleć, ale ty możesz mieć pokój. Przypomina mi się ta historia, o której już wspominałam chyba ze dwa razy, kiedy John Wesley podróżował w stronę Stanów Zjednoczonych, tam miał głosić Ewangelię. Był religijnym człowiekiem, był gorliwym człowiekiem, ale który nie był jeszcze nawrócony. Nie doświadczył jeszcze Ducha Świętego, nie doświadczył tej łaski, która jest związana z przyjęciem, tak naprawdę takim duchowym przyjęciem Bożego zbawienia. I kiedy podróżował na okręcie, rozszalała się burza i wszyscy panikowali, ponieważ myśleli, że za chwileczkę zginą. Ale była tam grupa braci morawskich, ludzi przebudzonych z ducha, którzy śpiewali pieśni, pełni pokoju, pełni spokoju odnośnie swojego życia. Mężczyźni, kobiety, dzieci, całe rodziny, które spokojnie śpiewały Bogu. I to wywołało w Wesleyu taki wstrząs, jak oni mogą tak się zachowywać. On zrozumiał w tamtym momencie, że oni mają coś, czego nie ma on. On znał w pewien sposób Boga. Znał go teoretycznie, ale nie znał go praktycznie. On go tak nie znał, jak oni go znali. Oni go znali, ponieważ wypełniał ich Duch Święty. Wiedzieli, że On jest Bogiem. Wiedzieli, że On może wszystko, że tak naprawdę tylko i wyłącznie On ma władzę nad tym, co się z nimi stanie i dlatego byli spokojni. Wesley podaje to doświadczenie jako jakby dominujące w swoim nawróceniu. On od tego momentu zaczął szukać, poszukiwać tego rodzaju relacji z Bogiem. I oczywiście doświadczył, potem stał się niesamowitym narzędziem w Bożym ręku, żeby ogłosić Ewangelię tysiącom ludzi. I wielkie przebudzenia duchowe miały miejsce za jego czasów, dzięki jego służbie, dzięki temu przebudzeniu. Ale on to zobaczył na własne oczy. Wiecie, my też musimy mieć taką pewność. Dzieją się różne rzeczy, ale my musimy mieć pokój. Czy to jest trudne? Jest to trudne, jeżeli nie masz Bożego Ducha i próbujesz to osiągnąć po ludzku, to żaden argument intelektualny cię nie wprowadzi w taki stan, chyba że, nie wiem, jakaś hipnoza. Ludzie się posuwają do jakichś takich eksperymentów, które są bardzo niebezpieczne dla ich ducha. Bóg tak nie działa. Bóg nas nie hipnotyzuje. On nie wprowadza nas w jakiś trans. On nie zabiera nam naszej osobowości, nie zabiera nam naszych myśli.
On chce zamieszkać w naszym sercu i być tak realny, by wpływać na wszystko, na to, jak odbieramy świat. I robi to w sposób łagodny, kiedy go zapraszamy, kiedy chcemy mieć z nim relację. To jest niezwykłe. Ach, tato, tak, my chcemy się uspokoić, my chcemy się wycofać z tego zamieszania, w którym żyjemy. Zamieszania też, które jest wewnątrz nas. Jakichś niepokojów, jakichś smutków, jakichś odczuć, które nami miotają. Chcemy być spokojni w Twoim kierunku. Chcemy uznać Ciebie za Boga i co za tym idzie, jakby poddać się wszystkiemu, co dla nas masz. <laughs> Poddać się tej drodze, którą nas prowadzisz. Nie bojąc się, że zrobisz nam krzywdę, tylko zdając się na Ciebie, bo jesteś dobrym Bogiem i Twoja łaska trwa na wieki. Tobie niech będzie chwała za wszystko, co dla nas robisz. Chcemy spędzać więcej czasu z Tobą. Chcemy odpoczywać w Twojej obecności. Chcemy odpoczywać w Tobie, tak żebyś Ty mógł być decydującym, dominującym tym czynnikiem naszego życia. Byś Ty mógł po prostu być tym olbrzymem, który będzie zastraszający dla jakichś kłopotów czy problemów, tak żeby te problemy się bały Ciebie, a nie żebyśmy my się ich bali. Bądź wywyższony przez naszą wiarę w Ciebie, przez to właściwe zrozumienie, kim dla nas jesteś. Amen. Amen, amen, kochani. Dziękuję Wam bardzo za ten poranek, za to, że jesteście ze mną i widzimy się już jutro rano z Panem Bogiem. Pa, pa.